Dziś w programie. Zboczeniec zaatakował w Białymstoku, gdzie ukrywa się morderca Witold Zdancewicz. Po 6 miesiącach poszukiwań znaleziono zwłoki Kamili Piotrowskiej.
Dobry wieczór, Michał Fajbusiewicz, magazyn kryminalny 997. Mam nadzieję, że Państwo będą z nami przez najbliższe pół godziny. Mam nadzieję, że będziecie mogli wyciągnąć wnioski z tego, co zaprezentujemy, a być może, że uda się Państwu pomóc policji i ofiarom przestępstw. Chcę zacząć od bardzo gorącej, choć bardzo tragicznej sprawy. Otóż kilka dni temu koło Sieradza znaleziono zwłoki poszukiwanej od października Kamili Piotrowskiej. Nie ma wątpliwości, że mamy tu do czynienia ze zbrodnią i to podwójną zbrodnią, bowiem w grudniu ubiegłego roku przedstawiałem Państwu właśnie sprawę dotyczącą Kamili i zamordowania jej koleżanki.
Edyta Matyśkiewicz i Kamila Piotrowska, można by rzec, były papuszkami nierozłączkami.
Słuchaj, mam taką prośbę do ciebie. Może poszłabyś ze mną dzisiaj na wagary?
Chodziły do tej samej szkoły, mieszkały obok siebie na bełchatowskim osiedlu, miały po 18 lat.
Ja już miałam ostatnio dwie lekcje, co? Sorry, nie mogę, mam dzisiaj angielski.
Prawie cały czas spędzały razem.
Ja już wszystko obmyśliłam. Dziś pójdziemy do domu, pobawimy się, a w poniedziałek zaliczymy.
Słuchaj, jak jest klasowa, to ja naprawdę mykam.
Idziesz z nami?
Róbcie, co chcecie.
No, to na razie.
Pa, na razie.
Obie dziewczyny uczyły się średnio, ale często wagarowały. Edyta powtarzała klasę. Najbardziej lubiły bywać w młodzieżowych klubach i dyskotekach na terenie Bełchatowa i innych miast województwa łódzkiego. Były bardzo towarzyskie i, jak twierdzą koledzy, kokieteryjne. Stwarzały pozory łatwych dziewczyn, ale nigdy nie dopuszczały do sytuacji intymnych.
O której wrócisz, dziecko, Edytko?
No musiał zadzwonię, jak zawsze zadzwonię, tak?
Mhm. Buźki.
Buźki, papa.
No.
No, no cześć.
Jak ustalono, obydwie dziewczyny były skryte i nie zwierzały się koleżankom i kolegom. W domu też były raczej zamknięte. Teraz nastąpią wydarzenia dość niejasne, których do dziś nie udało się wytłumaczyć. Jak ustalono, tego dnia Edyta i Kamila umówiły się o godzinie 18:30 na imprezę zwaną Połowinkami. Jednak jak potwierdzają świadkowie, dziewczyny przyszły do organizatorów tej imprezy i powiedziały, że nie będą uczestniczyć w zabawie, bo jednej z nich zmarł wujek, a druga musi bawić dziecko. Poprosiły więc o zwrot pieniędzy. Było to oczywistym kłamstwem.
Cześć, co tam słychać?
No w porządku, nie idziecie na imprezę?
Nie, słuchaj, Kamila wyszła tylko tak na moment i zaraz spadamy. Gdzieś pojedzie. No. No już idzie, już idzie.
Nie. Podwieziesz nas kawałeczek?
Nie ma sprawy.
Okej, to lecimy.
Około godziny 19, 19:30 poprosiły kolegę, by odwiózł je na ulicę Pabianicką na parking przy starostwie w Bełchatowie. Tam też wysiadły i od tej chwili nikt ich więcej nie widział.
Słuchaj, dzięki serdecznie za podwiezienie. Bardzo dziękujemy.
Na pewno tutaj chcecie zostać?
Na pewno tutaj zostaniemy.
Tak, spotykamy się o 9:00, wpadniemy na imprezę, okej?
No
No, na razie.
No, to na razie, pa.
Jak ustalono, były umówione z dwoma kolegami o godzinie 21:20 na przystanku autobusowym w miejscowości Wadlew na trasie Bełchatów-Pabianice. Na spotkanie nie przyjechały. Koledzy czekali na nie w Fiacie 126P, ponieważ mieli razem jechać na dyskotekę w Głuchowie. Kilka dni później zwłoki zamordowanej Edyty Matyśkiewicz znalazł wędkarz w rozlewisku Warty koło Sieradza.
Jak już Państwa informowałem, zwłoki drugiej dziewczyny znaleziono kilka dni temu w tym samym miejscu w rozlewisku Warty. Policja po raz kolejny prosi Państwa o pomoc. Przypominam, że dziewczyny zamordowano 27 października 2001 roku. Nasz telefon 0800 100 997, a dla telewidzów telewizji Polonia 48 kierunek do Polski, do Łodzi kierunek 42, 6 359 111. Kamila i Edyta zostały zaatakowane w drodze na dyskotekę. Natomiast Agnieszkę, zboczeniec, zaatakował zaledwie 20 metrów od bloku, w którym mieszkała. Aż trudno uwierzyć, żeby w środku osiedla w piątek w sierpniu około 21 nikt nie słyszał wzywającej pomocy kobiety.
Proszę pani. Zuzia, zobacz. Ej, proszę pani. Co się pani stało? Co się pani... O Jezu. Proszę pani. O Jezu. Stój, czekaj. Czekaj, czekaj. Uspokój się. Pogotowie, tak, tutaj ja znalazłam kobietę. Chodźcie tutaj, tutaj leży ta pani.
Co się stało?
Ja ją znalazłam, rozwiązałam ją. Nie wiem, nie czuję tętna. Zobaczcie, cała we krwi pobita.
Proszę przejść, przepraszam. Co jest?
Witam. Ledwo puls wyczuwalny. Znaleźliśmy panią tak jak teraz leży, tylko że na podłodze. Pani nas zawołała z tym psem. Szczerze, ją...
Która pani?
Ja ją spotkałam.
Właśnie, tutaj pani jest.
Zobaczcie.
Musimy brać ją tak szybko.
To bierzcie ją. Proszę się odsunąć. Odsunąć się proszę przed psem. Pani mówi, że miała związane ręce. Miała związane tym tutaj?
Tak, tak. No tymi szmatami takimi.
No i co, i co?
No nic, ona harczała tylko. W sumie to nawet nie bardzo wiedziałam, czy ona żyje, czy nie.
Tutaj mnie minął taki facet. Taki był z krótkim rękawkiem, niewysoki. I ja nawet taki zdenerwowany strasznie. Harczał, biegł.
Jak on wyglądał dokładnie? Może pani go opisać?
To znaczy, wie pan, no taki no niewysoki gdzieś tak z metr, no niższy od pana na pewno.
Czy ktoś z państwa zna może tę osobę, która tutaj leżała, tę dziewczynę?
Tak, to jest taka Agnieszka, ona ma gdzieś tak około 30, tam mieszka w tamtym bloku.
Córuniu, obudź się, proszę.
Ale naprawdę, proszę panią, trzeba koniecznie wyjść.
Obudź się.
A czy nie widzieliście coś dziwnego jeszcze tutaj przed tym zdarzeniem?
To znaczy, jak myśmy wcześniej gdzieś tak godzinę temu siedziały, no to widziałyśmy bardzo podobnego faceta.
Na murze tam siedziałyśmy, no to widziałyśmy takiego... Znaczy,
A kiedy to było?
Też wcześniej.
z jakąś godzinę temu, no.
Jak on wyglądał?
Też cały czas harczał, zdenerwowany był taki w krótkiej koszulce.
Harczał to znaczy jak? Był pijany?
Znaczy nie, tak głupio się uśmiechał.
Dzień dobry, proszę pani, ja jestem z policji.
Tak, pan do kogo?
Chciałem się zobaczyć z panią, która została przywieziona dzisiaj tutaj do państwa.
Ale to jest niestety niemożliwe, proszę pana.
No ale chciałem chociaż chwileczkę z nią porozmawiać. Czy nie ma takiej możliwości?
Jest nieprzytomna w tej chwili.
No i kiedy ona może wyjść z tego stanu?
Trudno mi jest powiedzieć, naprawdę.
No ale chodzi mi chociaż o jakiś drobny szczegół, bo to jest potrzebne dla dobra śledztwa.
No tak, ale ona nie rozmawia. Także siedzi mama. Może pan się coś dowie od mamy.
No nic, w takim razie dziękuję pani bardzo. Dzień dobry, proszę pani, ja jestem z policji. Czy pani jest matką Agnieszki?
Dzień dobry. Tak.
Niech pani mi powie, kiedy pani ją ostatni raz widziała?
No przed godziną, może przed półtorej. Była w domu przecież.
Czy ona wychodziła z domu sama, czy ktoś z nią był?
Nie była u nas kuzynka. I ona poszła odprowadzić tę kuzynkę do autobusu.
No a jak wychodziły panie z klatki schodowej? Przecież nie poszłyście na najbliższy przystanek, tylko poszłyście troszeczkę dalej.
W ogóle się jakby za siebie nie oglądałam, ani nie patrzyłam właściwie na zewnątrz, bo jak mówię, no cały czas byłyśmy niestety zajęte rozmową.
Jak już była pani w środku w autobusie, nie widziała pani przez szybę kogoś, ktoś stał koło przystanku, kogoś, kto dziwnie wyglądał.
Nie, nie widziałam. Siostra stała sama i machała mi, ale nikogo koło niej nie było.
To mówi pani, że on nie był zbyt wysoki, tak?
Tak, no gdzieś miał gdzieś tak około 1,70 m.
A jak twarz? Owal twarzy taki, jak tu kolega rysuje?
Tak, bardzo podobny.
Czy on nie miał jakiegoś dziwnego zachowania, nie zachowywał się nerwowo, czy...
Znaczy zachowywał się nerwowo. Najpierw myślałam, że on jest pijany, ale potem zobaczyłam, że ucieka na mój widok.
Zarost jakiś widoczny?
Tak, miał taki mały wąsik.
Czy mniej więcej podobny?
Tak, tak, jest podobny.
Ofiarą tego brutalnego napadu była 30-letnia Agnieszka Dojlida, pielęgniarka w jednym z białostockich szpitali.
Się nie ma co denerwować.
No tak, łatwo pani mówić.
Ale przecież tylko prześwietlenie zrobią, no.
Agnieszka? Cześć.
O, cześć.
Co tam? Co tam u ciebie w ogóle słychać?
Nie chce mi się w ogóle o tym rozmawiać.
No ale jak tam twój chłop?
No co, no co? Teraz ja jestem u rodziców i w ogóle faceci mnie nie interesują.
No ale masz zamiar się z nim zejść z powrotem, czy jak?
Ja muszę sobie to wszystko przemyśleć teraz.
Wiesz, chłop jak chłop, ale zawsze to jest chłop.
Łatwo ci powiedzieć, nie?
Dobra, to na razie. Wiesz, muszę lecieć.
<laughs>
No, cześć.
A przyjdziesz później?
No.
Agnieszka od 3 miesięcy była w separacji z mężem. Wyprowadziła się od niego i zamieszkała u rodziców przy ulicy Nowogrodzkiej 7B w Białymstoku.
Dzień dobry, poznaj mnie pani. Ja chciałem jeszcze zamienić kilka zdań, jeśli można.
No proszę, niech pan wejdzie. Proszę bardzo.
Dziękuję pani bardzo.
Proszę siadać.
Może teraz po kilku dniach troszeczkę może pani ochłonęła, może coś sobie pani przypomina więcej.
Nie, wie pan, naprawdę nic nie wskazywało, że się cokolwiek może stać.
To znaczy nie było żadnych telefonów z pogróżkami, córka się niczego nie bała, czy kogoś.
Nie, absolutnie nie. Ona...
A tego dnia była tutaj kuzynka, prawda? One ze sobą rozmawiały.
Siedziały tutaj sobie, rozmawiały.
A o czym one rozmawiały konkretnie, nie wie pani?
A wie pan, ja nawet nie wiem, bo ja tylko weszłam tu, podałam im słodycze, herbatkę.
Może się jakoś zobaczysz. Zresztą co to jeden facet na świecie.
No o czym tak gadacie, dziewczynki? Macie tutaj herbatkę.
O życiu, mamo, o życiu. To moja?
Ach, wiecie, to jest takie ładne popołudnie, byście poszły trochę na spacer.
Tuż przed tragicznymi zdarzeniami, przypomnijmy 16 sierpnia 2001 roku, w czwartek, Agnieszka gościła w domu rodziców swoją kuzynkę.
Mirek.
No Mirek, no.
Tak dawno go nie widziałam.
Ale tu.
No.
Fajne, nie?
Super.
Ty, ale nie idź jeszcze, co?
Zresztą późno już jest, muszę iść, już czekają na mnie w domu.
No ale ja ci później odprowadzę przecież, no.
No to chodź, przejdziemy się jeszcze kawałek, to pogadamy.
To już teraz?
No.
To chodź. A w niedzielę przyjedziesz?
Okej, jasne.
Dobra.
Chłodno się zrobiło, ty zmarzniesz, biedna. Słuchaj, Agnieszka, myślę, że zrobiłaś bardzo dobrze. Zobaczysz, miną 3 miesiące i w ogóle zapomnisz, że taki facet istniał. <laughs> Zmarzniesz, może ty wracaj do domu.
Nie, tu mi ciepło.
Ale słuchaj, jak przyjadę w niedzielę, to jedziemy sobie do Mirki, okej?
No, no.
Na Kawaleryjską.
No co jest? Weź spadaj stąd, co?
Ej, Jurek! Jakiś koleś do ciebie! <laughs> Ale numer. Jurek!
Cześć. Spadaj stąd. Co to za koleś?
Ta żona i zrobi.
Właśnie nie wiem, przywalił się jakiś.
Nie wiem, jakiś się przywalił i wiesz.
Ale zawołałam Jurka, to może odgoni.
Widziałyście go jeszcze?
Nie, no przestań, jakiś beznadziejny, głupi, jakiś taki, wiesz, uśmiechał się tak głupio, no co jest?
Widziałam, jakiś pijany. A tam będziemy się przejmować.
No i co?
Zobacz, mamy całe pół godziny.
To wiesz co? To na Piłsudskiego się przejdziemy, co?
No, chodź.
Dobrze?
Zobacz.
No.
20:54.
To już zaraz. W niedzielę!
Zboczeniec zabrał Agnieszce srebrne kolczyki oraz srebrny łańcuszek z krzyżykiem. Agnieszka przez pół roku nie odzyskała przytomności, zmarła 2 lutego 2002 roku.
Nim porozmawiamy o szczegółach tej sprawy, posłuchajmy, co na ten temat mówi matka. Czy gdyby udało się zatrzymać tego szaleńca, tego zboczeńca, byłoby pani trochę lżej? Gdyby pani wiedziała, kto to zrobił?
Ja wiem. Mi się wydaje, jakby kto by był obcy, no to by było lżej, ale jak ktoś swój, to by było bardzo ciężko. Czy ktoś może kogoś namówił, podstawił, no nie wiem. Bo ona wrogów nie miała.
A myśli pani, że mógł to zrobić ktoś, kto znał Agnieszkę?
Może tak, no ja nie wiem, to takich przypadków u nas na osiedlu nie było. Tak wszyscy mówią sąsiedzi, że to ktoś musiał nasłać na nią.
Ale nasłać dlaczego?
No i nie wiem właśnie nie wiem dlaczego. Trudno mi powiedzieć.
Co pan sądzi o tej wersji, którą sugeruje mama Agnieszki?
Biorąc pod uwagę specyfikę przestępstwa, policja w dalszym ciągu prowadzi czynności sprawdzające w stosunku do osób, które były karane za podobne przestępstwa.
No tak, ale to nie jest odpowiedź na moje pytanie. Matka sugeruje, że mógł ktoś zrobić ktoś, kto znał Agnieszkę, a wcale nie jakaś zupełnie jej obca osoba. Czy też taką jedną z wersji przyjmujecie, czy tego typu wersję wykluczyliście?
Również ta wersja nie jest wykluczona. W każdym bądź razie w chwili obecnej te czynności są kierunkowane w stosunku do osób, które były karane za takie przestępstwa i również bierzemy pod uwagę osoby, które znały Agnieszkę i które mogłyby mieć z nią jakieś zatargi.
Zaprezentowaliśmy Państwu portret pamięciowy. To jest portret pamięciowy sporządzony na podstawie relacji głównie pani, która znalazła umierającą Agnieszkę.
Poszukujemy mężczyzny, wiek 30 lat, krótkie, ciemne włosy i wąsy. Był mocno opalony, ubrany w jasną koszulę polo lub podkoszulek oraz ciemne spodnie.
Mężczyzna ten zabrał między innymi łańcuszek i krzyż srebrny, tak? To jest srebrny krzyżyk.
Tak, był to krzyżyk srebrny, zdobiony wokół kolorowymi kamyczkami.
Bardzo charakterystyczny. Tu mamy rysunek tego krzyżyka.
Ponadto zwracamy się z prośbą do mieszkańców rejonu ulicy Jurowieckiej 32A, które w dniu 16 sierpnia 2001 roku około godziny 21:30, 21:45 widziały opisanego tutaj mężczyznę.
Telefon w Białymstoku, kierunek 85 677 28 00, 677 28 00, kierunek 85. Nasz numer telefonu, bezpłatna linia z terenu całego kraju 0800 100 997. Telefon czynny tylko w czasie trwania naszego programu. I dla telewidzów TV Polonia telefon 48 kierunek do kraju, 42 do Łodzi, 6 359 111. Zastanawiałem się, realizując tę inscenizację dotyczącą tragicznych zdarzeń związanych z Agnieszką, co radzić paniom w takich sytuacjach, co mają robić, jak się zachowywać. Poprosiłem dzisiaj do studia tutaj specjalistów, którzy być może w pewnym stopniu pomogą paniom, żeby wiedziały, co mają robić w takich sytuacjach, bo trudno radzić, żeby się nie poruszać na osiedlu o 21 w sierpniowy wieczór.
To właśnie działanie przez zaskoczenie jest naszym atutem. W sytuacji bezpośredniego zagrożenia wszystkie chwyty są dozwolone. Jak widać, wcale nie musimy być słabą płcią, wystarczy przełamać paraliżujący strach. A do samoobrony mogą posłużyć takie przedmioty, które zwykle znajdują się w damskich torebkach, jak klucze do mieszkania, długopis, telefon komórkowy czy parasolka.
Wiem też, że bardzo skuteczne jest kopanie mężczyzny w krocze i jeśli pani mają szpilki, deptanie szpilką osobnika.
Dokładnie tak.
O, tu mamy takie kopanie.
Wyraźnie było widać, że ta technika jest bardzo, bardzo skuteczna.
I ważne jest to, co mówiła komisarz Kącka, że zaskoczenie, bo ten napastnik podniecony nie spodziewa się nagle ataku ze strony kobiety. To jest bardzo ważne. Oczywiście można skorzystać ze szkoleń, które prowadzi policja i kursów i to polecam paniom, które szczególnie czują się zagrożone, żeby nauczyć się na paru lekcjach paru takich chwytów, jak tu dziś prezentowaliśmy.
Zainteresowanie takimi szkoleniami jest bardzo duże, wiemy to z praktyki. Informacji należy szukać w jednostkach miejscowych policji.
Teraz chciałem szczególną uwagę zwrócić telewidzom telewizji Polonia, bowiem ten mężczyzna, 29-letni Witold Zdancewicz, podejrzewany o dwa zabójstwa, ukrywa się gdzieś za granicą. Taka jest przynajmniej podstawowa hipoteza. Poszukiwany jest listem gończym przez prokuraturę w Suwałkach od 2 lat.
Sztabinki PGR, tak nazywa się miejscowość koło Sejn w województwie podlaskim. Tu też w okresie 3 lat dokonano 2 okrutnych morderstw. Nie ma wątpliwości, że ma z nimi związek poszukiwany Witold Zdancewicz.
Ty, Witek, a pokaż mi to. Skąd żeś taką kosę trzasnął?
W Legii Cudzoziemskiej takie dają. A?
Legi, kurna. Padaj do nas tutaj na...
Na piwa nie tam gdzieś cudujesz z tymi bazarami i legiami. Tam daj spokój. Pokaż to.
Co ty pieprzysz, chłopie? Wiesz jaka kosa?
No widzę, widzę. Niezła.
Tam w Legii takie dają.
A co ty tak ciągle tej Legii gadasz, co?
Tam jest kapucha, tam jest życie, nie? A tu co?
Ej Witek, co ty pieprzysz z tą Legią?
Jak ustaliła policja, Zdancewicz interesował się satanizmem. Palił marihuanę, był typem awanturnika, lubił zwady i zaczepki. Zdancewicz jak dotąd nie imał się uczciwej pracy. Zajmował się drobnym przygranicznym handlem, nierzadko też dokonywał niewielkich kradzieży.
Ave Satanus. Ave Satanus.
Ty Witek, ale to ciebie to z tymi szatanami to nieźle odpaliło. Po prostu.
Ty gnoju. Coś ty powiedział?
Świruję się tyle, no.
Gdyby nie szatan gnoju, to by nas tu nie było na świecie. Rozumiesz?
Witek, no co ty, no uspokój się człowieku, no co ty chcesz robić, cholera?
A ty gnoju!
Witek, no
chcesz zobaczyć, jak cierpiał szatan? A? Co?
Przestań, no o co ci chodzi? Jezu! Witek!
Mieszkał w Sztabinkach, w parterowym baraku należącym do PGR-u. Miał żonę i dwójkę dzieci.
Co się tak gapisz?
Bądź cicho, dzieci śpią obok.
Co bądź cicho?
No daj spokój.
Co daj spokój?
Obudzisz dzieci!
Wydarzenia, które teraz Państwu przedstawiamy, miały miejsce 23 czerwca 2000 roku.
3 lata temu jest impreza, jaramy sobie z klientami, a Witek nagle kolesia bierze za przaszlik i go nie bić! Nie! No Witek, to nie było tak!
Zamknij mordę, co?
Nie! Koleś normalnie, słuchaj, szedł!
Stul pysk, Staszek.
A gdzie jest mój nóż? Chłopaki?
I mówię ci,
Ty, gdzie mój nóż z Legii, co?
Jaki nóż? O co ci chodzi, stary?
Dawaj.
No co ty się wygłupiasz? No odwal się.
Ty, dawaj mi nóż z Legii, mówię ci.
To ty, ja sobie Legii. Weź, spokój.
Bierzcie go, chłopaki.
Stary, no weź, no
Trzymaj go! Dawaj! Dawaj go tu! Bierz go! Dawaj! Ha!
Daj kajdanki! Piernicz się! Weź, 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 mówię, przyło was, to weź! Co ty robisz? Kurde, weź! Weź się, no kurde! Co ty, weź, wyluzuj się, Witek, co ja... Bo ci pogięło, weź!
Co się tak boisz, he?
Co?
A?
Sprzeczka czy też awantura mogła mieć związek z morderstwem, którego dokonano 23 października 1996 roku.
No to lot! Zdrowie! Witek!
Mówiłem ci, żebyś mnie nigdy tak nie pukał.
Witek, no co? Puszczaj!
Bo cię zabiję.
Witek, wyluzuj, to już nie jest śmieszne!
Ofiarą mordu był Wincenty W. z Jedliszek w gminie Sejny. 6 lutego 1997 roku w stawach rybnych w Sejnach znaleziono zwłoki Wincentego W. Miał obrażenia głowy, związane ręce i nogi. W trakcie śledztwa w mieszkaniu niejakiego Henryka P. w Sejnach zabezpieczono ślady krwi denata.
Wychodził, zaczepił się o próg i wyrżnął głową w szafkę i ucha mu poleciała.
No i co dalej?
No to Witek go wziął i wsadził w samochód i zawiózł do domu, nie, na przystanek go zawiózł, tam go zostawił.
I koledzy oczywiście to mogą potwierdzić, tak?
No tak.
Znaleziono też ślady krwi zamordowanego w Polonezie należącym do poszukiwanego Witolda Zdancewicza.
A skąd się wzięły w twoim polonezie na tylnym siedzeniu ślady krwi Wincentego?
Balowali u Henka, to jak wypili parę piwek, to chyba uderzył głową o kant stołu, no i rozciął łuk brwiowy, nie? A jak go odwoziłem na przystanek, to zachlapał tapicerkę.
Co ty, piłeś i prowadziłeś?
Nie, ja nie piłem, tylko odwiozłem go na początku na przystanek, a potem trochę parę piwek wypiliśmy.
Niestety policji nie udało się
Pobalowaliśmy trochę.
No i co dalej?
udowodnić winy podejrzanym i sprawa morderstwa Wincentego W.
No nic, no to czekaliśmy do rana, no nie?
No to kto zabił Wincentego?
pozostała niewyjaśniona do dziś.
A ja skąd wiem?
W morderstwie tym brał też najprawdopodobniej udział m.in.
Pijany był, to może i szurał gdzieś na przystanku, to i dostał w łeb.
Henryk P. Ale powróćmy do wydarzeń z 2000 roku.
Dawaj, Witek!
No dawaj, o!
Witek, dawaj! Witek! Jest nóż, spokój, daj spokój, Witek. No zobacz, koleś w portki przestań. Zostaw go. Witek!
Nie no, uspokój się, koleś.
Dobra, dobra. Zaraz cię uwolnię, papla.
No co ty, no na żartach się nie znasz, weź rozkuj mnie, no.
A? A, papla, papla.
No co papla, no jaja.
Witek, co? Witek! Witek! Co ty zrobiłeś?
Witek! Dobra, bierzcie go i spadamy.
Policja przypuszcza, że zamordowany Stanisław B. mógł być niewygodnym świadkiem poprzedniej zbrodni i musiał zginąć. W zabójstwie Stanisława B. brał też udział Henryk P. oraz jego kompani. Jedyny, któremu udało się uciec policji, jest poszukiwany listem gończym Witold Zdancewicz.
Tak jak zwykle w takich sytuacjach przygotowaliśmy wspólnie z policyjnymi specjalistami symulację zmiany wyglądu poszukiwanego. Witold Zdancewicz wedle policyjnych specjalistów tak może zmieniać wygląd. Rozumiem, że jest prawie pewność, że ukrywa się za granicą.
Tak, z naszych ustaleń wynika, iż przebywa on poza granicami Polski.
Ale czy możemy zasugerować telewidzom, głównie telewizji Polonia, którzy oglądają nas za granicą, w jakim kraju czy w jakiej części świata może się ukrywać? Macie jakieś namiary?
Tak, prosimy o kontakt wszystkich telewidzów, którzy mogliby widzieć poszukiwanego Witolda Ludwika Zdancewicza, a jednocześnie prosimy o zwrócenie uwagi głównie odbiorców z Europy Zachodniej, z Francji czy też ze Stanów Zjednoczonych.
Czyli Europa Zachodnia, szczególnie Francja i Stany Zjednoczone. Telefon w Białymstoku 85 677 28 00. 85 to kierunek, oczywiście 677 28 00. Dla telewidzów telewizji Polonia 48 42 6 359 111 i nasz numer telefonu 0800 100 997. Za tydzień przedstawię Państwu niezwykłą historię związaną z działalnością chyba największego polskiego gangu narkotykowego. Morderstwa, wymuszenia, wielkie pieniądze, 27 aresztowanych i poszukiwany listem gończym Jarosław Hećko.
Za tydzień również o morderstwie w okolicach Żyrardowa.